Siema Oleśnica! Wielkimi krokami zbliża się jubileuszowy trzydziesty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Tym razem będziemy zbierać pieniądze dla zapewnienia najwyższych standardów diagnostyki i leczenia wzroku u dzieci. Przejrzyj na oczy, oto hasło naszego finału. Cieszymy się bardzo, że trzydziestego stycznia zagracie z nami w atmosferze przyjaźni, wspaniałej zabawy. Zagrajmy jeszcze głośniej i z jeszcze większą pozytywną energią, tak żeby usłyszał o nas cały świat. W tym roku w trakcie finału planujecie między innymi Wośpowy Oleśnicki Jarmark Wspaniałości, a na nim super wystawcy i food trucki. Odbędzie się też bieg karnawałowy, spacer z pupilem, gra miejska, przejazdy rikszą, wystawa pojazdów, warsztaty z robotyki, roślinne A B C oraz kuroterapia i wiele, wiele innych atrakcji dla każdego. Nie zabraknie również licytacji. Dołączcie, sprawdźcie i bądźcie razem z nami. Do zobaczenia, Oleśnica.